He could rail. I mean, he could just light up. I mean, his whole body punctuated what he was saying.
Call me father, call me mother, call me morphodite, call me queer, call me whatever you want. I don't care what you call me. I'm not afraid of nobody.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Konrad. Dziś zajmiemy się wspólnie analizowaniem zachowania przywódcy sekty Jima Jonesa, lidera apokaliptycznej sekty Świątyni Ludu oraz jej całym funkcjonowaniem, która zakończyła się zbiorowym morderstwem, czy też niektórzy uważają samobójstwem ponad dziewięciuset osób. Tak więc, jeżeli jesteście zainteresowani, to super. Dzisiejszym materiałem postaram się Wam pokazać przywódcze zachowanie, którym posługiwał się lider sekty. Zobaczycie charyzmatyczne wypowiedzi wzorowane na najbardziej dominującej postaci połowy dwudziestego wieku.
And he mesmerized them.
He could rail. I mean, he could just light up. I mean, his whole body punctuated what he was saying.
Tak, mówi o Hitlerze.
Call me father, call me mother, call me morphodite, call me queer, call me whatever you want. I don't care what you call me. I'm not afraid of nobody.
Z uwagi na bohatera dzisiejszego materiału i ograniczoną ilość filmów, ale tak czy tak warto ze sprawą się zapoznać. W opisie oczywiście podrzucam linki do materiałów, z których korzystałem, oraz do strony, gdzie jest dużo informacji w języku angielskim o Jonestown. Zabierajmy się do pracy. A, no i zaznaczę jeszcze, że pojedyncze zachowanie nic nie oznacza, dlatego warto powstrzymać się przed zbyt szybkim osądem. Materiał ten powstał ponad czterdzieści dwa lata po masakrze, jaka miała miejsce w Jonestown, a zebrane materiały oraz moje uwagi są oparte na podstawie opinii osób prowadzących sprawę, dziennikarzy oraz internautów. A, no i zdradzę wam tylko, że pod koniec znajdują się ujęcia z dnia tragedii, tak więc usiądźcie wygodnie i obejrzyjcie cały materiał. Jim Jones w wieku dwudziestu czterech lat w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku założył swój kościół znany jako Świątynia Ludu Kościoła Pełnej Ewangelii. Co ciekawe i bardzo oryginalne w tamtym czasie, zapraszał pod swój dach zarówno ludzi białych, jak i ciemnoskórych. Dlatego też wydawać by się mogło, że wykluczenie rasowe w tym miejscu kompletnie nie obowiązuje. Dawał nadzieję zarówno ludziom biednym, jak i bogatym, których aktualne życie nie zadowalało. Zapoznam Was teraz z kilkoma, uważam, ciekawymi materiałami wideo, na których widać tajemniczego, wielebnego Jamesa Warrena Jima Jonesa.
Edie? Fingers, are your fingers numb in your right hand? And having enormous headaches in your...
Na samym początku skupmy się na wyglądzie oraz postawie ciała Jima. Zdecydowany, utrzymujący kontakt wzrokowy, zadbany oraz schludnie ubrany. Podczas oglądania jego przemówień czy przeglądania fotografii widać kontrast między wiernymi ubranymi w zwykłe koszulki, często potargane, a Jimem. Koszula z kołnierzem, mankietami, w dość intensywnych kolorach, jakby chciał się wyróżnić. Widoczne są również ujęcia w garniturze, zobaczcie sami.
Here are the people at the table eating an afternoon snack.
You see Pepsi-Cola's here for three cents, American money.
They would send home these home movies that they would show during church services on Sunday.
These are potato chips made from plantain, and they're more delicious. They're a combination of a potato chip and a French fry. And radishes, mm-mm-mm. You don't know what you're missing down here?
Spójrzcie jeszcze raz na tą skrajność. Ludzie ciężko pracujący w ubraniach roboczych, pracownicy w zużytej odzieży i ojciec ludu, niebieski wystrzałowy garnitur, okulary i pewniackie zachowanie. A propos, ciemne okulary przeciwsłoneczne.
His eyes would just burn through those sunglasses sometimes.
Just call on your God and you will get an answer.
Wspominałem wam kiedyś, że podczas rozmów z innymi zwykle należy zdjąć okulary, aby okazać szacunek rozmówcy, jak i nie mieć jakiejkolwiek bariery wzrokowej. W tym wypadku jednak są inne prawa, bo Jim sam siebie uważał jako postać szczególną, zasługującą na wyjątkowy szacunek. Oczywiście innym powodem noszenia okularów jest fakt, że ojciec Jones był uzależniony od narkotyków, a po oczach, no wiadomo, wiele widać. Ponadto jeśli zażywał substancje, które wywoływały światłowstręt, to miał kolejny powód do noszenia okularów. Sprawa jest na tyle, uważam, interesująca, intrygująca, że muszę wam coś więcej opowiedzieć o działalności tej sekty. Na początku liczyła około setkę osób, a lider zdobywał coraz większe doświadczenie w manipulowaniu zagubionymi ludźmi i przekonywał ich oczywiście dla korzyści materialnych. Umiejętne obracanie gotówką skutkowało powiększaniem się majątku kościoła, a tym samym jego samego. Nawiasem mówiąc, na różnych kontach uzbierał od kilku do kilkunastu milionów dolarów. <laughs> Nieźle, co? Tak jak czasami bywa to w takich organizacjach, chcąc dołączyć do kościoła, czy też sekty, trzeba było bądź można było przekazać swój majątek. Czy z czymś wam się to skojarzyło? Mi tak. Jim mniej więcej mawiał następująco. Ja dam ci schronienie, radość z życia i prawdę Bożą. Ja jestem Mesjaszem. Spójrz, nawet mam dwunastu ludzi wokół siebie, tak jak Jezus Chrystus miał swoich apostołów, więc dołącz do mnie. Między innymi takimi słowami oczarowywał potencjalnych wiernych, z których później wyciągał wszystkie dobra materialne i posłuszeństwo. Pierwsze ośrodki były w U S A, jednak po zainteresowaniu mediów oraz rodzin wiernych zaniepokojonych o ich stan, Jones postanowił wylecieć gdzieś daleko i zabrać ze sobą lud swój. Gdzieś, gdzie będzie mógł kontynuować swoje nauki i działalność. No i padło na Gujanę. Państwo w Ameryce Południowej, porośnięte dżunglą, bardzo tajemnicze, no i też z bardzo tanią ziemią. Dokopałem się do informacji, że wmawiał wiernym następujące kłamstwo. Domy, w których mieszkacie, są z zakupionego drewna, importowanego z waszych pieniędzy, wiecie, z inwestycja kościoła. A prawda jednak była taka, że pochodziła z sąsiednich lasów po wykarczowaniu terenu na przyszłe miasto Jonestown.
Drinking his Milo, I guess. Well, it's another sunny day. The rain stopped. It was interesting when I walk out, every time I walk out, as the people can verify, the rain will stop. So that's been amazing. Sorts of Bulldozers.
Myślę, że nie trzeba wam mówić, że to czy będzie padać, czy nie, nie ma żadnego wpływu z tym, czy Jim Jones wyjdzie na zewnątrz, czy też nie. No, chyba że będzie rozpylać jodek srebra, to wtedy możemy liczyć na jakąś regulację pogody. W innym wypadku jest to złudzenie kontroli lub czyste kłamstwo. No i a propos złudzenia kontroli, pamiętam bawiące się dziecko, gdy byłem na plaży w Bułgarii, które unosiło ręce podczas fal rozchodzących się po brzegu. Myślał, że jak dźwignie ręce do góry, to te fale się roz, e, rozbryzgują. Była to zabawa, gdzie miał wrażenie, że sprawuje kontrolę nad siłami natury. No, ludzie zwykle z tego wyrastają, no choć nie wszyscy.
Reach your hands out. Reach your hand out to me. Reach the fingers out that are bothering you. Now, is the pain gone?
Co ciekawe, zwykle podczas objawiania się jakiegoś cudu Jima, że ktoś może chodzić, a nie mógł, czy też nie widział, a widzi, nie mija kilka sekund, jak ludzie zaczynają śpiewać, krzyczeć, klaskać i radować się na znak cudu. Ludność ogarnia wtedy wszechobecny chaos i euforia. Jednocześnie ludzie powątpiewający w istnienie zaistniałego cudu nie mają możliwości podjąć rozmów w tym konkretnym momencie, na przykład z sąsiadem z ławki. Pomijam już zjawisko konformizmu, gdzie ludzie, nie mogąc odnaleźć się w sytuacji, gdzie nie mają jakiegoś punktu odniesienia, biorą za pewnik zachowanie grupy albo właśnie automatycznie wierząc w cuda, przejmując wartości grupy i tak dalej. Mówię o tym dlatego, że czasami ludzie są sceptyczni i żeby to zweryfikować, mogą zapytać na forum, czy też no, innych, co o tym sądzą. Jednak gdy jest im to utrudniane, mogą przyjąć zdanie innych. Sam byłem świadkiem takiej sytuacji, gdy na jednym ze szkoleń hipnotycznych jeden z uczestników zapytał prowadzącego podczas zajęć, czy to na pewno działa, bo nie jest do tego przekonany. Grupa była dość liczna. No, ja również podchodziłem do tego sceptycznie, ale nie obejmowałem jasnego stanowiska w tej konkretnej sytuacji. A w sumie zaznaczałem swoją mową ciała, no co ty, przecież to działa. Jak możesz w to nie wierzyć? To było właśnie bardzo ciekawe. Zresztą polecam taki film, nazywa się Cudotwórca z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku i tam jest półtora godziny różnych takich sztuczek, które właśnie wykorzystują kaznodzieje, jacyś tacy właśnie ludzie pokroju Jima, pokazujący nadprzyrodzone moce typu właśnie telepatia czy uleczanie.
Jim Jones był bardzo zaprzyjaźniony z Z S R R. Ludzie zostali nauczeni, aby wykonywać gesty, które były już znane za czasów drugiej wojny światowej. Jim prowadził ludzi w swojej religii, aby głosić socjalistyczne czy też komunistyczne wartości.
Three. Four. I got four. Three. Four.
Okay. Let's try it again. Craig stood at the screen door and looked at the scrawny screech owl again.
Three.
Three. Three. Could I put some Scrabble scraps for the scrawny screech owl on the steps outside the screen door? He asked.
Uh, five.
Ojciec swego ludu. Typowe zachowanie dla mężczyzn, którzy chcą dominować, uważających się za samców alfa. Odchylenie, zwiększanie swojej przestrzeni wizualnej, siedzenie w rozkroku, dotykanie się po brodzie z uniesioną głową, czy też poprawianie okularów dość tak ekspansywnie. Pokazuje to, ja jestem szefem, to ode mnie tu wiele zależy. Wczoraj oglądałem taki odcinek na Netflixie, Nasza Planeta, o nazwie Dżungla, i tam widać było zachowanie samca dominującego, to chyba był goryl nizinny, doglądającego wszystko wokół. Taki był dumny, gdy rozglądał się po swoim terenie. Dzieci z pewnością miały trochę zabawy w sercu dżungli, jednak całokształt przedsięwzięcia oraz prawdy i wartości głoszone przez tego... No właśnie, e, tego. Umniejsza wartość i pokazuje pogardę. Tak więc i wartości głoszone przez Jima negatywnie wpływały na psychikę ludności.
And as I lay there, frightened, um, not sure what to do, and as I shivered, he'd say to me, "This is for you. I'm doing this for you, Debbie."
Jak słyszycie, używał pewnych zwrotów, które miały pokazać, że to on poświęca się dla całej sprawy. Są nagrane relacje, gdzie można usłyszeć, że Jim nie chciał odbywać stosunku z wybraną przez siebie partnerką, ale robił to na przykład dla socjalizmu. Wracając do materiału sprzed chwili, to właśnie słowa klucze, które jeżeli mówi wam partner, to prawdopodobnie trzeba zastanowić się nad istotą tego związku. No, zrobiłem to dla ciebie? A, hell no. No, takich rzeczy nie powinno być w normalnej relacji. Na początku obiecałem wam, że pokażę ostatnie chwile ludności w Jonestown, tak więc oto i one.
I think that all of you know that I'm here to find out more about uh, questions that have been raised about your operation here. But I can tell you right now that from the few conversations I've had with some of the folks here already this evening, that uh, whatever the comments are, there are some people here who believe that this is the best thing that ever happened to them in their whole life.
That.
Zgodnie ze zwyczajami, gdy przyjeżdżali ludzie z zewnątrz, miasteczko urządzało przyjęcie. Było jedzenie, dobra muzyka, serdeczna atmosfera, żeby pokazać, że jest super. Na tym materiale widzimy gubernatora, który osobiście wraz ze swoją ekipą przyleciał kilka dni wcześniej do Jonestown w Gujanie, aby zweryfikować prawdziwość zarzucanych zaniedbań i nadużyć w tym miejscu. Jak słyszycie, no nie przyczepia się do działalności i prawdopodobnie wszystko by się potoczyło dobrze dla ludności, jak i przyjezdnych, gdyby nie ten materiał.
Last night, someone came and passed me this note.
He's the one that I'm just talking about. He, uh, this, he's talking about. This, this is the man that wants to leave his son here.
Doesn't it concern you, though, that, that this man, for whatever reason, one of the people in your group, was
People play games, friend. They lie, they lie. What can I do about liars? Are you people going to leave us? I just beg you, please leave us. Bill, we will bother nobody. Anybody wants to get out of here can get out of here. We have no problem about getting out of here. They come and go all the time. I don't know what kind of game. People like, who, who, people like publicity. Some people do. I don't. But some people like publicity. But if it's so damn bad, why is he leaving his son here?
Widzicie złość na jego twarzy? Zmarszczone brwi, utrzymywanie kontaktu wzrokowego, momentami też pokazywanie zębów. Prawdopodobnie gdyby nie list, jaki otrzymał jeden z przyjezdnych od kogoś ze społeczności, może potoczyłaby się cała akcja pokojowo.
Just, just know that we there's always a place for you if you need us. Always a place.
Dla mnie te ujęcia są mega emocjonalne. Ci ludzie tego samego dnia zginęli.
People play games, friend. They lie, they lie. What can I do about liars?
Jones mówi, że ludzie są kłamcami, nie może nic na nich poradzić, ale sam dopuszcza się kłamstwa, mówiąc, że tu zawsze będzie miejsce dla Edith, tak jak wcześniej było. A ten sztuczny uśmiech tylko potwierdza kłamstwo. Co więcej, ludzie, którzy przeprowadzili się do Gujany z Ameryki Północnej, mieli odebrane paszporty, które uniemożliwiały im swobodny powrót do pierwotnego kraju.
We realized these people catch up from the people from Jim Jones. They're very close lieutenant to uh, Jim Jones.
Gdy ludzie pakowali rzeczy do samolotu i byli gotowi do odlotu, zostali zaatakowani przez ochroniarzy z Jonestown. Jim, gdy znalazł się w centrum swojego miasta, zakomunikował, że gubernator nie żyje. Następnie przeszedł do ostatecznego kroku. W końcowej fazie projektu Jim Jones nakazuje swoim wiernym otruć własne dzieci, a następnie siebie samych. W wyniku tego makabrycznego, zbiorowego morderstwa zginęło ponad dziewięćset osób. Co ciekawe, sam Jim nie umarł od otrucia, tak jak to nakazał innym, a od strzału w głowę.
Znalazłem informację, że było to samobójstwo. Pytanie, co wy myślicie o tym? Czy było to możliwe? Czy ktoś taki jak Jim byłby w stanie odebrać sobie życie jednocześnie nazywając się Mesjaszem, Zbawicielem czy nawet Bogiem? Ze zdjęć po masakrze widać, że przelot kuli był z lewa na prawo, natomiast wielebny był praworęczny.
I saw a soup kitchen. I saw <laughs> people come in there, they were hungry. You know, just look around. Wow, they're feeding people. So I saw it as being real.
Przedstawię wam teraz jedne z ostatnich słów pastora uwiecznione na kasecie audio.
Mother, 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 please. Mother, please, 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 don't, don't do this, don't do this. Down your life with your child, but don't do this.
Nie wiem, co więcej powiedzieć. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych materiałów, które pojawią się na końcu tego filmu. Stałym widzom dziękuję za lojalność, a nowych serdecznie witam.